Hejka! Zapraszam Was na już ósmy dzień Vlogmasu. Dzisiaj mam, jak mówiłam, na ósmą lekcję i mam dzisiaj ten sprawdzian z polskiego. Też się trochę stresuję na ten, chociaż trochę bardziej niż na geografii, chociaż na geografii to prawie wcale się nie stresowałam, tylko odrobinę mnie pod koniec złapał, jak już zaczęłam pisać. A tak to w ogóle nie odczuwałam tego stresu. Dzisiaj też, jak mówiłam, nie mam tych zajęć wyrównawczych, co miałam tydzień temu, więc dzisiaj mam osiem lekcji do piętnastej piętnaście. No i tak jak zazwyczaj się z wami rozmawiam, <laughs> czy łączę, będę miała teraz, bo jak z wami rozmawiam, to <laughs> zawsze kilka minut przed lekcją, bo wcześniej po prostu albo nie mam czasu, albo się szykuję bardzo szybko, wszystko zostawiam na ostatni moment. Więc właśnie o wilku mowa, bo już mam spotkanie, się wyświetla, więc idę na lekcję. Ja teraz jestem w tej długiej przerwie, jak zazwyczaj, i napisałam ten sprawdzian jakieś dziesięć minut temu dosłownie i myślę, że dobrze mi poszedł. Jakoś tak liczę, nie wiem, czy zawsze liczę na czwórkę, więc tym razem też liczę na czwórkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tak poza tym to teraz jeszcze nie będę miała tych zajęć wyrównawczych dzisiaj, więc dzisiaj będę miała trochę więcej czasu na naukę. Czy przyrządzenie notatek bardziej na naukę to będę miała wtedy zazwyczaj czasu. A właśnie będę musiała przyrządzić notatki na chemię, żeby po prostu się pouczyć. I będę dzisiaj robiła notatki. Dzisiejszy dzień to jest taki, już nie ostatni sprawdzian, mówiłam wam, że to są moje ostatnie sprawdziany. Jednak nie, bo już mam przed świętami sprawdziany, w poniedziałek przed świętami i następny piątek. Może jeszcze w tym tygodniu coś będzie, to nie wiadomo. No wiadomo, jest na dzienniku um, elektronicznym, ale jeszcze tak bardzo się za to nie zagłębiałam, dopiero wiem, co jest w tym tygodniu. Więc tak ogólnie to w tym tygodniu już nic nie będę miała. Czwartek i piątek mam wolny. Oprócz oczywiście odrobienia lekcji, ale to już pomijmy, bo to już jest <laughs> lightowe w porównaniu do tej nau- nauki całej. I zaraz będę się już łączyła, bo nie wiem, czy mam taką tendencję, że zawsze się łą- rozmawiam z wami, jak mam kilka <laughs> minut przed lekcją dosłownie. I zawsze jestem na tym właśnie momencie, kiedy już mam spotkanie albo łączenie. Czy zazwyczaj u mnie zaczynają trochę też wcześniej roz- nauczyciele rozpoczynać spotkanie. Nie wszyscy, ale niektórzy są trochę wcześniej.
Więc ja już będę kończyć, bo muszę łączyć się na spotkaniu. Dobra, jest już oficjalnie koniec dzisiejszych lekcji. Tych takich przed komputerem. Teraz będę odrabiać lekcje. Znaczy w sumie to już odrobiłam, bo chciałam to szybciej zrobić, bo odrobiłam w czasie lekcji. Właśnie zdążyłam, bo miałam jedynie matematykę do odrobienia. Teraz będę robiła notatki do nauki, bo trochę tego jest. Nie ukrywajmy, chemia. Mam jutro sprawdzian chemii. A to jest, mimo że mam ścisły umysł, to chemia, jak wiecie, nie jest moim jakimś najulubieńszym przedmiotem, ale nie narzekam. Jakoś dam sobie radę, po prostu zrobię notatki, poćwiczę sobie może po kilka przykładów i po prostu muszę to ogarnąć jakoś. No, więc za to się zaraz wezmę, ale zanim to, jak zazwyczaj przychodzi na to pora, otworzę z wami kalendarze adwentowe. Jestem ciekawa, co tam dzisiaj trafimy.
Tak jak mówiłam, przyszła pora na kalendarze. Jestem ciekawa, co dzisiaj będzie.
I wczoraj był Kinder, Kinder, więc dzisiaj we wtorek jest Lindt. I szukamy ósemki. Mamy ją tutaj. Jakiegoś ciężko się ją dzisiaj otwiera. A mi się też mi trochę rozerwało. I dzisiaj mamy czekoladkę. No jak widać, w Lindrze nie jest aż tak wepchane, ale tutaj widać. Ten kalendarz może dzisiaj się gorzej otwierało, ale ten to nie jest jakiś dobry w otwieraniu. Jest jakoś trudno się go otwiera. Tutaj mamy ósemkę. Otwieramy. Dzisiaj jest Kinder Mini. Czyli to czekoladka Kinder. Więc dzisiaj jest czekoladka Lindt i jest Kinder Mini z bałwanem. Ja nie wiem, czy one są takie same, czy jak oni da-, dają te Kinder Mini, to się zmieniają te różne ikonki właśnie, czy z bałwanem, czy z właśnie Mikołajem, bo już niezbyt pamiętam, bo już tyle otwieram, że moja pamięć to już po tym wszystkim, jak się uczę, to już po prostu odpływają mi to, co było w innych dniach w kalendarzach. Ale już się zaczynają drugi raz powtarzać ten Kinder. I powiedzcie, czy chcielibyście, abym w ostatnim vlogmasie, jak będzie, podsumowała te dwa kalendarze. Jak tam wyglądała to cała od środka. No, więc ja teraz, jak mówiłam, będę się zajmowała notatkami do nauki na, na sprawdzian z chemii.
Ja
Przed chwilą skończyłam robić notatki. Możecie słyszeć tam drukarkę, bo mi się już wydrukowałam sobie je.
I teraz będę musiała się z nich uczyć. Jest też trochę późna godzina, więc będę musiała zmontować tego vloga i pouczyć się na jutrzejszy sprawdzian z chemii. Więc aż ten czas, aby się z wami pożegnać, bo już nic nie no, dogram, ponieważ nie będę miała czasu. No wiecie, naukę, poświęcę się teraz na czas ten na naukę i zmontuję tego vloga, żebyście na jutro go mieli. Więc przyszedł czas już się z wami pożegnać, tak jak mówiłam wcześniej. Stawcie łapki w górę, subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmikach i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!